Witam Was na treningu Grupa Prace Wykończeniowe. Dzisiaj ze mną znakomici goście pani Tapetka i Darek Paszek. Na pewno znacie naszych ambasadorów. Zaczynamy od treningu dla wykończeniowca, część druga. Zacznijmy sobie od rozgrzewki. Łączymy rączki razem i krążenie nadgarstków w jedną stronę. 5, 4, 3, 2, druga strona. <laughs> Ok, teraz ręce wyprostowane i płyniemy do przodu. Obszerne ruchy, stabilna postawa, pracują tylko ramiona. Brzuch mamy napięty i pamiętamy o oddychaniu. 5, 4, 3, 2, 1, do tyłu. 5, 4, 3, 2, 1 i uwaga, jedna przód, druga tył. Na koordynację. Kogo zaskoczyłam? Nikogo? Szkoda. <laughs> 3, 2, 1, zmiana strony. <laughs> Jednak. <laughs> 3, 2, 1 i bioderka strona prawa. Hop. Obszerne ruchy. Same biodra pracują. Mocny brzuch. 3, 2, 1, druga strona. 3, 2, 1. Łączymy stopy razem. Ręce na kolana. Lekki półprzysiad i krążymy kolanami w stronę prawą. Hop, hop. I tam skrzypi w kolanach. Przeskakuje. To jest <laughs> 3, 2, 1, druga strona. I 3, 2, 1. Prawa noga do tyłu i kosteczka prawa, lewa. 3, 2, 1. Druga noga to samo.
3, 2, 1. Ok, wszystkie stawy rozgrzane. Przechodzimy do części głównej. Zrobimy sobie tabatę, czyli 20 sekund pracy na 10 sekund przerwy, 4 ćwiczenia i całość powtórzymy razy 2. Uwaga, zaczynamy od pajace z boksem. Zaczynamy za 3, 2, 1, hop. I lecimy. Maksymalne tempo. Oddychamy. Mocno zaciśnij pięści, żeby ramiona też pracowały. I do boku. Hop, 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 hop. Mocno. Jest, ok. Drugie ćwiczenie odstawno-dostawne plus zatrzymanie. Lecimy najpierw na stronę prawą. 3, 2, 1, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Zatrzymaj. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Jeszcze 5. Hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Ostatni. Ok. Stajemy bokiem. Buzię do okien. <laughs> I robimy przysiad na 2. Góra, wyprost, spięcie pośladka. 3, 2, 1, go. Raz, dwa, góra. Raz, dwa. Góra, wydech. Raz, dwa, góra. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze 5. Mamy. Stajemy na prawej nodze, lewa noga do boku i przyciąganie kolana do łokcia za 4, 3, 2, 1, start. I lecimy. Maksymalne tempo, plecy proste, kolano do łokcia, łokieć do kolana i lecimy na maksa. Hop, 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 hop. Pamiętamy o oddechu. 3, 2, 1, stop. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. Pajace box. Za 5, 4, 3, 2, 1 i na maksa. Lecimy. Znamy już ćwiczenia, także się nie obijamy i działamy. Hop, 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 hop. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1, stop. Ok. Odstawna dostawna i pauza. Zaczynamy od strony prawej. 3, 2, 1. Lecimy. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Super.
Pamiętamy o oddechu. Kolano wysoko. Hop, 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 hop. Ok. I było kolano prawe. Teraz lecimy druga strona. Wypad, ręka góra. I przyciągamy. 3, 2, 1 i lecimy. Hop, hop, na maksa. Góra, wydech. Mocno przyciągnij, mocno zepnij brzuch. Końcówka, końcówka. 5, 4, 3, 2, 1. Mamy to. Pierwsza seria za nami, minuta przerwy. Nie siadamy, pijemy wodę. Ok, lecimy z drugą serią. Druga seria w pozycji leżącej, także kładziemy się. Przyjmujemy pozycję do ćwiczenia. Łączymy stopy, ręce wyprostowane nad głowę i robimy żabki za 3, 2, 1, start. Wydech góra. Rolujemy kręgosłup. Mocny brzuch. Ok, mamy to. Kładziemy się, wyprostowane nogi w górę i przez 20 sekund lecimy wyrzuty nóg. 3, 2, 1, start. Wydech góra, mocny brzuch, stabilna postawa. Hop, hop, hop. Jeszcze. 3, 2, 1. Jest. Ok. 10 sekund przerwy. I robimy hip thrusty, wbijamy pięty w podłoże. Za 3, 2, 1, hop, góra. Mocno zepnij pośladki na górze.
I pracujemy mocno, nie odkładamy. 3, 2, 1. Ok. 10 sekund przerwy. Prostujemy jedną nogę i robimy skosy strona prawa. 3, 2, 1, start. Tempo, tempo. Odklejamy mocno łopatkę od podłoża. Dotykamy łokciem kolana nogi przeciwległej. Ok, mamy to. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. Żabki. Łączymy stopy, wyprostowane ręce nad głowę i lecimy. Start.
Ja się poddaję.
Nie rezygnujemy, dawaj, dawaj. Chociaż jeden, dawaj. <laughs> Mocno, mocno. Pani tapetka nie wymięka. Ostatni. Ok, kładziemy się, wyprostowane nogi w górę i robimy wyrzuty. Dawaj, wyrzuty dasz radę. Do roboty! <laughs> Start! Hop! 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 <laughs> I hop! Jeszcze chwila. I uwaga, 5, 4, 3, 2, ostatni hop! Teraz to umiesz, dawaj, Darku. Wbijamy pięty i pupa do góry. Ściskamy poślada na samej górze. 3, 2, 1, góra. Tempo. Mocno. Końcówka. 3, 2, 1. Ostatni hop. I prostujemy teraz. Druga strona. Lecimy z kosy. 3, 2, 1, hop. Ostatnie ćwiczenie. Lecimy, lecimy. Łokieć do kolana, kolano do łokcia. Mocna góra, zepnij. I ostatnie sekundy. 5, 4, 3, 2, 1. Dość, mamy to. Kładziemy się, wyciągamy ręce, wyciągamy nogi, rozciągamy brzuch, wyrównujemy oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Bierzemy prawą nogę, przyciągamy ją do klatki. Mocno przyciągnij, rozciągnij udo. 5, 4, 3, 2. Dość, druga noga to samo.
5, 4, 3, 2. Puść. I teraz bierzemy obie nogi, przyciągamy mocno i delikatnie kołyszemy się na boki. Rozmasowujemy kręgosłup. 5, 4, 3, 2. Dość, ok. Idziemy teraz na kolana. Rozciągamy grzbiet, robimy koci grzbiet, mocno wyciągamy kręgosłup do sufitu. Trzymamy, trzymamy. I druga strona, kręgosłup w dół, zadzieramy głowę do góry. Jeszcze raz. I w dół. Nogi na zewnątrz. Siadamy na piętach. Ręce wyciągamy do góry. Głowę chowamy między ramiona i trzymamy. 5, 4, 3, 2, dość. Ok, poćwiczyliśmy. Bardzo Wam dziękuję za pomoc w nagraniu. Mam nadzieję, że daliście się namówić na trening. Przypominam, że wszyscy, którzy pokażą, że trenowali ze mną, mają szansę na super gadżety z GPW. Także zachęcam do udziału. Dzięki, cześć. Brawo!